Witam Państwa serdecznie, jestem u mojego przyjaciela na polach koło Lidzbarka Warmińskiego, czyli na Warmii. Ciężkie gleby, zimne. Mamy dzisiaj dwudziesty kwiecień, zobaczcie, rzepak szykuje się do, za-, do wzrostu, zbiera się, zaczyna się robić ciepło. Pojutrze, w piątek, w sobotę robimy zabieg skracania, odżywiania do listra, oczywiście szkodniki, po ociepleniu pójdzie w poniedziałek ma popadać. Dzisiaj spadło cztery pięć milimetrów, niewiele, ale już coś zrobiło. Zobaczcie, jak wygląda L G Augusta. Piękny rzepak na całym polu, ponad sto hektarów zasiane. Eee, pięknie wygląda. No co tu dodać, co, co ująć? Kiła odporna L G Augusta pasuje jak pięść do nosa, również na ciężkie warunki warmińskie. Zachęcamy do sprawdzenia, do uprawy tej odmiany, sprawdzonej już w badaniach Coboru, ale też na polach produkcyjnych naszych klientów. Do zobaczenia.